Zmienia się technologia. Dlaczego z FlutterFlow przeszliśmy na inne rozwiązania typu no-code? Zaraz o tym powiem, ale na początku chciałem powiedzieć, że przepraszam, że była taka długa przerwa, jednak spowodowane było tym oczywiście, że trzeba pracować, trzeba robić projekty komercyjne, jednak to się wkrótce zmieni z racji takiej, że powstaje już studio specjalnie do nagrań na YouTube, także tego będzie więcej i trzeba tutaj wrócić. Dobra, jedziemy. Jesteśmy tutaj na e, stronie FlutterFlow. Co nowego mamy? Przede wszystkim mamy tutaj opcję A I, obsługę A I, która umożliwi nam szybkie tworzenie komponentów poprzez wpisywanie promptów. Wcześniej, jeszcze no z dwa trzy miesiące temu mogliśmy używać A I, jednak było to bardzo mocno ograniczone w planach taryfowych. W zależności od planu mogliśmy potestować, że tak powiem, sobie technologię A I do tworzenia komponentów. Tutaj zaraz Wam pokażę, w, wejdziemy sobie na pricing, gdzie możemy zobaczyć, że mamy bez limitu możliwość tworzenia komponentów i wykorzystywania A I do tworzenia naszych aplikacji. Możemy tworzyć dzięki promptom strony całe, możemy tworzyć komponenty bezpośrednio do naszej aplikacji, możemy również importować bezpośrednio komponenty z Figmy, jest również też taka możliwość i to wszystko wykorzystując A I. Też mam pytanie do Was od razu na początku, bo oczywiście widzowie, Wy jesteście po to tutaj dla tego kanału. Ja, ten kanał jest również dla Was przede wszystkim. I pytanie, jak, w jakiej formie chcielibyście filmy, co chcielibyście się dowiedzieć, czy chcecie bardziej w kierunku sztucznej inteligencji iść z, i widzieć takie filmy. Także dawajcie pomysły, z chęcią będę je realizował, tak żeby Wam milej się to oglądało. Jest tu A I Agent Builder w FlutterFlow, czyli jak można zobaczyć, no cały czas platforma FlutterFlow się rozwija. Możemy integrować A I przez A P I, czyli przykładowo Open, OpenAI A P I. Możemy sobie tutaj podpiąć. Tak to wygląda na chwilę obecną, jeżeli chodzi o ceny, indywidualne plany, miesięczne plany możemy wykorzystać, możemy sobie wybrać lub plany roczne. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o samą te technologię A I w FlutterFlow, to możemy zobaczyć, że w planach A I agentów mamy nielimitowanych w tym planie za osiemdziesiąt dolarów za jedno miejsce lub za dwa miejsca pięćdziesiąt pięć dolarów za dwa, za dwie osoby, tak? Także tak to wygląda. Tutaj mamy nielimitowaną ilość tworzenia agentów z OpenAI, Anthropicem lub Google, czyli Gemini. Ok, tak to wygląda, ale co się działo w międzyczasie? W międzyczasie przeszliśmy na takie rozwiązania no-code, czyli wykorzystywania agentów do pisania kodu w takich aplikacjach na, na przykład jak Lovable, Bolt czy na przykład Replit, czyli to są, że tak powiem, agenci, którzy tworzą aplikacje i pomagają nam te aplikacje tworzyć tak, żeby było szybciej. Najważniejsze jest w biznesie to, że klient chce takie rozwiązanie zobaczyć szybko, czyli dotknąć po prostu tego rozwiązania jak najszybciej. My takie rozwiązania realizujemy. Po, wcześniej wyglądało to tak, że trzeba było czekać na jakieś, jakieś demo, powiedzmy pół roku czasu, do tego musiał być ogromny zespół. Teraz to wygląda tak, że taki projekt demo możemy przedstawić klientowi bardzo, bardzo, ale to bardzo szybko. Caffeine jest również też takim rozwiązaniem, taki, także takich rozwiązań na rynku powstaje bardzo dużo. No i tak to na chwilę obecną wygląda. Także ten film jest nagrany tak po powrocie. W ogóle dziękuję za tysiąc subskrypcji. Już przekroczyło tą magiczną wartość, więc działamy prężnie, ale widzowie, pytam się Was, co chcecie zobaczyć i w jakiej formie. Potrafię słuchać. Wszystkiego dobrego. Programyjemy. Cześć.